Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Moi drodzy, dzisiaj świętego Szczepana. Wczoraj śpiewaliśmy piękne kolędy. Mieliśmy Pana Jezusa w żłóbku. A dzisiaj widzimy śmierć pierwszego męczennika, który rodzi się dla nieba. Bo męczeństwo to jest, to są narodziny dla nieba. Kiedy był kamienowany, widział niebo otwarte, widział Pana Jezusa. I tak jak Pan Jezus modlił się za swoich oprawców. Dzisiaj modlimy się też za wszystkich prześladowanych chrześcijan. Święty Szczepan został kamienowany dlatego, że nie prowadził dialogu, nie szedł na kompromisy, po prostu dawał świadectwo prawdzie. Mówił o Chrystusie. Mówił też do Sanhedrynu, że oni zawsze sprzeciwiają się Duchowi Świętemu, że są obciążeni winą śmierci Mesjasza, Jezusa Chrystusa, czyli stali się odpowiedzialni za Jego śmierć. I to wywołało wielką wrzawę, złość, nienawiść. Zgrzytali zębami, aż w końcu ukamienowali Szczepana. Tego wszystkiego, na to wszystko skazał się Szaweł, późniejszy święty Paweł. Po tym wydarzeniu jeszcze bardziej dyszał prześladować, chciał prześladować i prześladował chrześcijan, ale dopiero wydarzenie pod Damaszkiem sprawiło, że Szaweł stał się świętym Pawłem. Może właśnie śmierć i modlitwa świętego Szczepana wymodliła dla późniejszego apostoła narodów, świętego Pawła, nawrócenie i jego no, zmianę życia. To jest cud przemiany. Można powiedzieć nowe narodzenie. Dla świętego Pawła narodzeniem była właśnie ta, ta światłość i ten upadek na ziemię przed Chrystusem, który go pytał: Szawle, Szawle, dlaczego mnie prześladujesz? I tam spotkał żywego, prawdziwego, zmartwychwstałego Chrystusa. My, jako chrześcijanie, jesteśmy powołani do tego, żeby się ze światem układać i dostosowywać do ducha czasu, do ducha świata, a wręcz przeciwnie, jesteśmy powołani do tego, żeby dawać świadectwo i przemieniać świat na bardziej chrześcijański. Jeżeli tego nie robimy, to świat nas będzie przemieniał. Będziemy zeświadczeni. Moi drodzy, <clears throat> chciałbym, żebyśmy się wzajemnie wspierali w tym świadectwie wiary. Jest trudny czas, w wielu krajach kościoły są pozamykane. Nie można przyjść na mszę świętą, nie można przyjąć Komunii Świętej. To też jest rodzaj jakiegoś prześladowania.
Moi drodzy, dziękujmy Panu Bogu, że możemy uczestniczyć we mszach świętych. Ja tęsknię za mszą świętą, tylko przez transmisję na komórce mogę uczestniczyć. Mam nadzieję, że niedługo uda mi się brać udział w takich mszach świętych, nawet odprawić. Ksiądz Czesław Banaszkiewicz prosił mi, żebym powiedział, że jutro w kościele Dzieciątka Jezus przy ulicy Czarnieckiego o trzynastej trzydzieści będzie jego jubileuszowa ze względu na sześćdziesięciolecie kapłaństwa, jego msza święta dziękczynna. Moi drodzy, przyjmijcie Boże błogosławieństwo przez wstawiennictwo świętego Szczepana. Niech wam Pan Bóg błogosławi. Pan z wami. Niech was błogosławi, strzeże Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.